Jak uzupełnić wniosek o wydanie zaświadczenia o niezaleganiu w podatkach jako osoba fizyczna? W tym filmie pokażemy, jak uzupełnić wniosek o wydanie zaświadczenia o niezaleganiu w podatkach jako osoba fizyczna. Po zalogowaniu się do swojego e-Urzędu Skarbowego z menu po lewej stronie wybierz Dokumenty, a następnie Złóż dokument. Wybierz zaświadczenie o niezaleganiu lub stanie zaległości w podatkach. Zaznacz, za kogo składasz wniosek. Sprawdź swoje dane identyfikacyjne i adresowe. W kolejnym kroku możesz opcjonalnie wypełnić numer telefonu lub adres e-mail. Następnie uzupełnij cel wydania zaświadczenia. Po sprawdzeniu wszystkich informacji możesz wysłać wniosek. Znajdź nas na zlećksięgowość.pl i umów się na spotkanie.